Testuje i komentuje Piotr Carolewski. Zapnijcie pasy, ruszamy!
Also, hallo allerseits, heute will ich dir präsentieren der neue Mercedes-Benz S L sześćdziesiąt trzy A M G vier Matic Plus, czyli samochód bardzo mocno sportowy i również luksusowy. Bardzo ważny model w marce Mercedes-Benz. Dlaczego? No z kilku, właściwie to z czterech powodów. Po pierwsze, z samochodem dwóch rocznic, a także nam zastępuje dwa modele w gamie Mercedesa. Sam S L jest bardzo luksusowy i oczywiście sportowy i to go trochę zabija, ale o tym jeszcze za chwilkę kilka słów. I dlaczego jest tak ważny właśnie w niemieckiej marce? Po pierwsze, samochód nam powstał na siedemdziesięciolecie w ogóle modelu S L, czyli modelu kultowego właśnie w marce Mercedes-Benz, a także na pięćdziesięciopięciolecie powstania A M G w Affalterbach. A oprócz tego zastępuje nam w tej chwili on dwa modele, czyli A M G G T wersji Roadster, a także S L Coupe, a także Mercedesa klasy S Coupe Cabrio, czyli również pięknej limuzyny bez dachu. I do końca nie wiem, czy ten samochód wygląda lepiej z dachem, czy może jednak bez dachu. Kwestia gustu. Przy mojej fryzurze dach czy bez dachu nie ma żadnej różnicy. Samochód, który z jednej strony jest bardzo luksusowy, a z drugiej jest czysto sportowy, naprawdę aż na tor wyścigowy. I przez to właśnie go kocham i nienawidzę. Dlaczego? Zaraz zobaczymy. Zapraszam.
Stylistyka.
Jak zawsze na początku zobaczmy stylistykę przedniej części nowego S L-a, ale zanim stylistyka, zobaczcie jeszcze, moi drodzy, niemieccy widzowie. Czy macie oczywiście subskrypcję, dzwonkę w górę i oczywiście łapki w górę na kanale Carolewski, bo dzięki tym wszystkim wskaźnikom po prostu rozwijamy ten kanał. S L. Idealne proporcje i dla mnie, oczywiście moim bardzo subiektywnym zdaniem, świetna stylistyka. No i moi drodzy, ogromna maska, która oczywiście mieści również całkiem spory silnik, no i klasyczny, bardzo dynamiczny i elegancki przód tego samochodu. Grill to oczywiście klasyka dla modeli A M G, tak zwany wzór A M G Pattern. Mamy również w nim zamaskowane czujniki parkowania, a także wielkie logo Mercedesa skrywające nam przednie radary i oczywiście kamerę od systemu trzysta sześćdziesiąt. Przednie reflektory. Oj, tu Mercedes oczywiście jest Znowu bardzo mocno technologicznie zaawansowany. Lampy tak zwane H D, czyli które Wam wycinają poszczególne pojazdy podczas jazdy w nocy. Oczywiście lampy w pełni LEDowe, ale mają również funkcję projekcji obrazów na drodze. Świecą genialnie w nocy, bardzo mocny punkt tego samochodu. W dolnej części wiele agresywnych linii, w tym samochodzie każdy wlot powietrza ma swoją funkcję. Tu jest wiele chłodnic i właśnie każdy ten wlot po bokach, w centralnym miejscu ma Wam doprowadzić maksymalną ilość powietrza do tych przednich chłodnic. Jak Wam się podoba?
Sprawdź stronę doradca samochodowy kropka p l. Pomożemy Ci dobrać samochód do Twoich potrzeb od A do Z. Niezależnie czy nowy, używany, w finansowaniu czy za gotówkę. Zapraszamy!
Stylistyka jak to stylistyka, ale zobaczmy, co jest pod maską, co drzemie pod tą maską w modelu S L. A pod maską mogą drzemać dwa silniki, w sumie to o trzech mocach. Silnik bazowy to dwulitrówka, ta właśnie znana dwulitrówka na przykład z modelu A czterdzieści pięć S, czyli silnik delikatnie hejtowany, ale jednak który spokojnie Wam wystarczy, aby napędzić S L-a. Również S L pięćdziesiąt pięć A M G, a także nasz topowy O sześćdziesiąt trzy A M G. Pod maską już kultowy silnik, czyli V osiem o pojemności czterech litrów, podwójnie doładowana, generująca moc pięciuset osiemdziesięciu pięciu koni mechanicznych i równo ośmiuset niutonometrów momentu obrotowego. To wszystko napędza nam cztery koła, dzięki przekładni dziewięciobiegowej, oczywiście automatycznej, a sam silnik oczywiście skonstruowany ręcznie w Affalterbach, w tym przypadku przez pana Martina Joppe. Do pierwszej setki w okolicach trzech i pół sekundy, więc jest bardzo dostojnie, bo to jednak gang V osiem. Wydech mimo G P F-a naprawdę bardzo przyjemnie brzmi, a także przyznajcie, całkiem dynamicznie. No i zobaczcie na bok naszego S L-a. Świetny, typowy Grand Tourer, ale w tym przypadku właśnie bez dachu. Długość całkowita niewiele ponad cztery przecinek siedem metra, a także szeroki i niski samochód, czyli moim zdaniem idealne proporcje, tym bardziej kiedy jest długa maska, dosyć skromna, no bardzo przytulna kabina, no i genialnie zaakcentowana dupa i, przepraszam bardzo, zaakcentowany tył tego samochodu. No, proporcje ma moim zdaniem oczywiście bardzo subiektywnym, idealne. W naszej wersji jest wszystko czarno-czarne. Mamy tu również takie ciekawe dokładki, które Wam udają takie boczne wloty powietrza i nie byłoby w tym niczego złego, gdyby nie ich spasowanie, bo sami zobaczcie. No, przemilczymy ten delikatny element. Zobaczcie na felgi. Felgi dwadzieścia jeden cali o charakterystycznym wzorze, świetnie wyglądają i również za nimi w naszej wersji opcjonalne hamulce ceramiczne. Także genialny element właśnie w tej wersji silnikowej. Wszystkie wykończenia wokół szyb, lusterka są u nas czarne. Samochód jest czarno-czarny, bardzo taki trochę elegancki bandzior z tego S L-a nam wyszedł. Zobaczcie na jego proporcje. Nie mam żadnych uwag.
Wcześniej wspomniana dupeczka w tym samochodzie. Kwestia gustu, ale znowu, moim subiektywnym zdaniem idealne proporcje. Dla osób bardziej eleganckich jest gładka, zaoblona linia, a dla osób bardziej dynamicznych jest właśnie wysuwany spoiler. Kwestia gustu. I z, i bez spoilera wygląda świetnie. Mamy centralny stop, a także wszystkie emblematy w naszej wersji wykończone są czarnym chromem. Tylne lampy, oczywiście w technologii L E D owej, z taką tu ładną strukturą kryształków trzy D, mają także dynamiczne kierunkowskazy i również animacje podczas odpalania samochodu. I tu jest bardzo elegancko, ale już mniej elegancko jest w dolnej części, tam jest bardziej sportowo. Są oczywiście dyfuzory, dokładki na dole zderzaka, a także cztery końcówki układu wydechowego A M G, wykończonego również w kolorze czarnym. I ten wydech w tym samochodzie pokazuje właśnie bardzo fajnie, że oczywiście jest W L T P, są G P F-y, ale jak się przełączymy na Sport Plus, to naprawdę jest przepiękny gang z tego układu wydechowego. W kwestii formalności zobaczmy jeszcze bagażnik w S L-u o pojemności dwieście trzynaście litrów. Jest bardzo ładnie wykończone, są również lampki L E D owe, a także gniazdko dwanaście woltów. Ale nie jest to w nim ważne. Pomieści spokojnie małą walizkę bądź tam trzy walizki kabinowe. Bo najważniejsza w tym samochodzie jest oczywiście kabina i fotel kierowcy.
Wnętrze.
Wiecie co? Może jednak troszkę zmiana planów. Teraz sobie zajmę bardzo wygodny fotel kierowcy. Dopasuję się do tej kierownicy A M G, natomiast o całym wnętrzu pogadamy podczas jazdy. Zamykamy dach i kontrolnym lanczykiem jedziemy.
Jazda testowa.
Jednak lepiej chyba bez kurtki. Kontrolny lanczyk, tak? Czyli co? Dajmy sobie tryb Sport Plus. Usypiamy E S P. O, żeśmy docisnął tymi pasami. O. Nie no, to jest... Miało być bardzo kulturalnie, ale jest jak zawsze. Jednak A M G to jest coś, co jeszcze nie umarło. To jest coś, co cały czas w tych samochodach budzi jednak sporo emocji. I te samochody potrafią Was zaskoczyć, mimo że w teorii są bardzo ekskluzywne, no bardzo fajną limuzyną. No, trzeba było zawrócić. Dobra, teraz już bardziej tryb komfortowy. Hmm, I co nam oferuje S L? Oferuje nam de facto wszystko, natomiast ma troszkę takich ciekawych swoich cech, bądź jak to woli wad. Chociażby sami zobaczcie. Hej Mercedes,
Słucham.
zamknij dach.
Hej Mercedes,
Proszę.
proszę zamknij dach.
Wybrany program Energizing Comfort jest niestety niedostępny.
Nie chcę program Energizing Comfort, chcę zamknąć dach w moim kabriolecie. Dobra, jak widzimy jednak zamykanie dachu nie działa, ale zamykamy sobie go z poziomu guzika. Klikamy i teraz musimy trzymać palcem cały czas, aby nam się dach pozamykał. Czekamy. Co jest? O! Czekamy. Czekamy. No jest to w okolicach piętnastu sekund. Dach zamyka się bardzo sprawnie, ale żeby jednak go zamknąć, musimy się wklikać po prostu w ekran. Czego nie jestem do końca fanem, oczywiście kwestia gustu, czepiam się, wiem. Natomiast sam S L jest samochodem naprawdę bardzo komfortowym, na przykład dłuższą trasę, bo ten samochód zastępuje właśnie S-klasę Coupe, a także A M G G T Roadstera. I ma on po trochu z tego i z tego. Ma trochę właśnie komfortu i takiego właśnie luksusu z klasy S, ale nie do końca. I ma także tutaj pełną gębą całe morze sportowych akcentów właśnie z modelu A M G G T. S L jest świetną maszyną na tor i właśnie pokazywałem Wam, e, w moim takim dłuższym materiale z toru Silesia. O, znowu zakręty. Pokazywałem Wam w moim dłuższym filmie właśnie z toru Silesia, jak S L jeździ po torze i tam byłem w tym samochodzie zakochany. Wsiadłem w kasku, od razu pełne skupienie, ręce, hamowanie i auto jest kapitalne. Hamulce Wam pozwalają tak późno hamować, są cały czas maksymalnie skuteczne, więc ta ceramika w tym samochodzie, dla osób, które bardziej sobie chcą troszkę mocniej, trochę szybciej pojeździć, to te hamulce są genialne. Dopłata czterdzieści parę koła. W ogóle dokładnie ile kosztuje ten egzemplarz, jak zawsze u mnie na kanale, będzie w opisie tego filmu. Auto nie jest tanie. W tej wersji silnikowej ponad bańka i oczywiście plus opcje. O tym nie dyskutuję. Ceny samochodów są w tej chwili niewytłumaczalne. Wracając do Silesii, samochód po torze jeździ absurdalnie świetnie. Jest niesamowicie dobrze wyważony i jeździ dokładnie za kierownicą. Byłem w nim zakochany na torze. Auto Wam pozwala na niesamowity performance, a także na bardzo późne hamowanie, po prostu na zabawę na torze, niemałą, ponad tona osiemset.
kabrioletową limuzyną. Natomiast jaki S L jest S L na co dzień? Mamy z tyłu skrętną oś, która Wam trochę pomaga w manewrowaniu tym samochodem. Ale nie, nie, nie łudźcie się, samochód ma ogromny promień skrętu. Manewrowanie w nim w mieście to udręka. On jeździ genialnie po zakrętach. Natomiast takie ciasne parkingi nie są może jego zbyt dobrą tutaj, zbyt dobrym aspektem, tak? Tym bardziej, że w samochodzie widoczność jest taka raczej nieduża. No, przednia szyba jest bardzo mała. Oczywiście jest również coś, co bardzo kocham w Mercedesach, czyli ten asystent świateł yy, tych na skrzyżowaniu. Podjeżdżamy sobie bardzo blisko i właśnie przednia kamera Wam pokazuje yy, światło na skrzyżowaniu. Jestem tego wielkim fanem, to bardzo fajnie działa, natomiast widoczność na boki, również te mikroskopijne lusterka, po prostu one są stylowe. Widoczność, no trochę Wam to poprawia system kamer trzysta sześćdziesiąt. Co jest niesamowitego w tym silniku? To, że jest kapitalnie elastyczny i to, że na trybie komfortowym skrzynia biegu nie śpi. Patrzcie, włączamy się do ruchu, pozamykane klapy. Samochód jest oczywiście bardzo agresywny, ale jest tym bardzo kulturalny. Jak sobie otworzymy klapy, no to w ogóle jest tak fajnie z tymi manetkami, że uwielbiam to. Układ wydechowy w tym samochodzie jest niesamowity. Strzela przy każdej redukcji biegu, przy każdym odjęciu gazu bardzo głośno strzela, jak na G P F A. Naprawdę kapitalny układ wydechowy w tym samochodzie. Ale znowu wracamy do trybu komfort. W samochodzie macie całe morze trybów. Tryb na śliską nawierzchnię, tryb również indywidualny, bardzo fajny tryb do konfiguracji poszczególnych ustawień pod Wasze preferencje, również tryb sportowy, sportowy plus i tryb na tor wyścigowy. Zawieszenie w tym samochodzie jest raczej sztywne. W trybie komfortowym jest akceptowalnie. W miarę, może być na dziurach. Natomiast zawieszenie pracuje w miarę głośno, w szczególności na poprzecznych nierównościach. Natomiast na, na nawierzchni nierównej pracuje w miarę cicho i dosyć dobrze wybiera nierówności, ale jednak jest zawieszenie bardziej sztywne. No auto jednak, jakby nie patrzeć, jest sportowe i ono się prowadzi tak bezpośrednio, jest po prostu bardzo poprawne w tym, w tym swoim prowadzeniu. Z kolei zawieszenie jest również adaptacyjne, czyli w tym trybie komfortowym jest trochę bardziej miękkie niż w trybie sportowym. To jest także jego spory plus. Idąc dalej, kapitalne przednie lampy. Oczywiście adaptacyjne lampy LEDowe są technologią H D, czyli Wam wycinają samochody i również mają funkcję projekcji obrazu na asfalcie przed Wami. Rewelacja, dosłownie koncert świetlny w nocy, podobnie jak to w innych współczesnych samochodach marki Mercedes-Benz. Idąc dalej, pokazywałem Wam takie te boczne, udawane wloty powietrza. <clears throat> One były kiepskiej jakości. I równie kiepskiej jakości są na przykład to. Słuchajcie tego? Co to jest?
No sorry, ale w samochodzie, który ma deskę w całości wykończoną skórą, boczki drzwi w całości wykończone świetną skórą, a to jest taki po prostu chamski, ordynarny, twardy plastik. Nie jestem tego fanem, podobnie jak nawiewy są plastikowe. Słuchajcie, no w tego typu samochodzie za taką kwotę to wszystko, co wygląda jak aluminium, ma być aluminium. Podobnie to na kierownicy to jest plastik, a to powinno być aluminium. Trudno, ale z kolei maskownice na głośnikach Bur-, Burmestera są piękne, aluminiowe. Fotele w tym samochodzie. Oj, bardzo fajny punkt tego programu, bo jest to naprawdę idealny kompromis. Świetne trzymanie boczne, pompowane boczki w odcinkach waszych lędźwi, ale z drugiej strony fotele mają masaż i są bardzo komfortowe, wentylowane, ogrzewane w dłuższej trasie. Coś, co oczywiście jest elementem must have w kabriolecie, to także nadmuch na kark kierowcy bądź kark pasażera. W samochodzie jest również tylna kanapa. No jest. <laughs> Nikt nie mówi, że jej nie ma. Natomiast miejsce na niej jest takie raczej dla osób bez nóg. Bądź jak u mnie jest fotelik z tyłu, fajnie, są izofiksy, natomiast wtedy przedni fotel musi być maksymalnie do przodu, więc niżsi pasażerowie dadzą radę we trójkę. Osoby wyższe bardzo komfortowo, ale jednak we dwójkę. Wiecie co? Jednak sobie ten dach otworzymy, bo jakby, jakby nie było, jest to kabriolet. I teraz sobie znowu trzymamy ten ekran. Fajne jest to, że możemy również ten dach sobie spokojnie pootwierać z poziomu kluczyka. I to mi się akurat bardzo podoba. Natomiast dach się zamyka bardzo szybko. O, jak już go sobie wywołamy, to się zamyka całkiem sprawnie. Jak jest również S L na co dzień? No jest jednak komfortowy, ma takich parę niedociągnięć. Znowu niedociągnięć, na przykład ekran. <laughs> Co to jest? Ekran jest naprawdę świetny, ma genialną rozdzielczość. Sam system M B U X działa kapitalnie. Nie wiem po co, tak sobie wymyślił Mercedes, żeby zrobić ekran z regulowanym kątem. Okej, tu sobie musimy znowu się wklikać w ustawienia i sobie możemy nachylenie dowolnie zmieniać. Spoko, tylko po co? A przez to on lata i również na nierównościach potrafi trzeszczeć. Natomiast sam M B U X jest genialny. Działa bardzo płynnie, obsługuje przewodowy i bezprzewodowy Apple CarPlay, a także Android Auto. Z poziomu ekranu również nawigacja fabryczna, która jest, uważam, bardzo fajna i także wiele ustawień samego samochodu. I również audio Burmestera w tym samochodzie to moim zdaniem naprawdę najwyższa klasa. Gra genialnie. Patrzcie, szybsze rondo.
Nie idzie po sznurku, to w ogóle nie ma dyskusji, żeby on się jakkolwiek nie słuchał kierowcy. Ten samochód jest tak fajnie przewidywalny, oczywiście na włączonym E S P, tak? On jest tak w tym wszystkim poprawny, że to jest świetne, bo ten samochód daje Wam wiele możliwości bardzo szybkiej jazdy, ale bardzo bezpiecznej jazdy. I to jest, uważam, w nim trochę nietypowe, że jednak jest samochodem z krwi i kości, z V osiem, ze świetnym układem napędowym, ale jest bardzo bezpieczny w tym wszystkim, bo pozwoli Wam jechać szybko, ale jednak bezpiecznie. Systemy w tym samochodzie robią co mogą, żeby kio-, żeby się po prostu kierowca nie pozabijał. Oczywiście w pewnym momencie fizyka wygrywa, ale jak fizyka dalej jest z Wami jeszcze w tym tutaj, w tej komitywie, no to samochód robi kapitalne rzeczy i potrafi jechać tak szybkie zakręty, że normalnym samochodem już dawno byłoby ło! A tutaj na spokojnie kierujecie i on jak po sznurku. No układ napędowy w S L-u moim zdaniem nie ma najmniejszych wad. Jeździ kapitalnie, co sprawdziłem właśnie na torze, a także na ulicy. Na ulicy? Na ulicy. Wiecie co? Kilka słów o jednostce napędowej. Podobno dżentelmeni w tych samochodach nie mówią o spalaniu. Ale że nie jestem dżentelmenem, samochód nie jest mój, to o spalaniu Wam opowiem. Spalanie na autostradzie, ale do stu dwudziestu to równiutko w okolicach dziesięć i pół litra. Chyba że robimy w ten sposób. <laughs> To spalanie nam oczywiście rośnie. Do jakich ilości? Każdych. Zbiornik paliwa o pojemności siedemdziesięciu litrów da radę w trasie na taki dystans w okolicach czterystu kilometrów, czyli tyle samo co w elektryku. Wyłącz się. Więc samochód oczywiście, że potrafi być dosyć oszczędny, ma również technologię odłączanych cylindrów, jakich nie używacie, ale jednak mało nie pali. No w mieście pali tak średnio w okolicach osiemnastu, przy dynamicznej jeździe w okolicach trzydziestu czterech. Na torze po prostu pali paliwo i na tym możemy zakończyć. Natomiast wiecie co? Samochód ma z kolei coś, co bardzo lubię w tej chwili w motoryzacji, czyli ma absolutny brak turbodziury. Tryb komfortowy, dajemy delikatnie gaz, on tylko zbija sobie dwa biegi i pełnym płucem idzie. W tym samochodzie zapas tego momentu obrotowego jest tak duży, że nie ma problemu. On cały czas, nawet w takim tym trybie bardziej ekologicznym, jest chętny do maksymalnego wyjścia z płuca, na przykład z zakrętu. Kapitalna jest jego elastyczność i również kapitalne jest, jak ten silnik brzmi, a brzmi naprawdę genialnie. Idąc dalej, co mnie również w tym samochodzie cieszy, to skrzynia biegu. Skrzynia biegu dziewiątka, która Wam z kolei, no, w modelach z dieslami dba o spalanie, w tym samochodzie pewnie spalanie zmniejsza, ale skrzynia jest błyskawiczna i w tych trybach sportowych bardzo przyjemnie kopie Was w plecy. A tego oczekujemy po samochodzie, który jest jednak skonstruowany w Affalterbach.
Jaki jest nowy Mercedes S L na co dzień? Na torze kapitalna maszyna, która Wam daje wiele frajdy i zaskakuje każdym kolejnym zakrętem. Z kolei w mieście, no oczywiście, że ma wady. I zaczniemy jak zawsze od wytykania mu wad. Po pierwsze, widoczność jest raczej przeciętna. Dwa, regulowany ekran. Fajnie, że się reguluje, ale jednak się rusza i czasami sobie trzeszczy na nierównościach. Daszki słoneczne to po prostu tani plastik. Niektóre elementy plastikowe oraz na zewnątrz po prostu się ruszają i to nie przystoi w samochodzie tej klasy. Tylna kanapa to raczej teoria. Jest, ma izofiksy, więc dla osób niższych da, da radę, ale dla osób wyższych to raczej po prostu bardziej kolejny bagażnik. No i również brak domykania drzwi w standardzie. Musimy trzaskać drzwiami w S L-u, a tego bym wolał nie robić. Bez wątpienia precyzja prowadzenia. Kapitalny układ kierowniczy, skrętna tylna oś, samochód jedzie jak po sznurku i sprawia, że każdy zakręt pokonujemy coraz szybciej, bo ten układ napędowy no niemalże Was czyni świetnym kierowcą. I podobnie jak to, jak działa w tym samochodzie E S P. Auto jest bardzo bezpieczne, nawet przy sportowej jeździe, dla większości kierowców. I to jest spory plus nowego S L-a. Dzielność na torze. Na torze, kiedy go katujemy, kiedy sporo hamujemy, sporo przyspieszamy, samochód cza-, cały czas ma swoją maksymalną wydajność silnikową, a także układu hamulcowego właśnie w opcji ceramicznego. Dźwięk zarówno silnika, jak i układu wydechowego. Jak na obecne ekologiczne standardy, samochód zwyczajnie świetnie brzmi. Fotele wygodne z masażem, ale z drugiej strony jednak dosyć mocno sportowe, na przykład na tor bądź szybsze zakręty. Wykończenie w tym samochodzie ogólnie jest bardzo fajne. Świetna skóra na drzwiach, na desce rozdzielczej, również na fotelach. Natomiast niektóre plastiki, tak jak Wam powiedziałem, po prostu no, nie podobają mi się. Odłączane cylindry, które Wam zmniejszają trochę spalanie, a także przednie reflektory LEDowe z funkcją projekcji obrazu. To jest moje spotkanie takie bardziej na co dzień z Mercedesem S L-em. Kocham go i nienawidzę. Kocham go, bo jest samochodem bardzo luksusowym, samochodem niesamowicie fajnie jeżdżącym i to mi się w nim strasznie podoba. I również przepięknie brzmi. I za to go bardzo pokochałem. Wkurza mnie, bo są takie niektóre elementy, które mnie w nim wkurzają. Natomiast wiecie co? Te elementy, o nich zapominamy. One Was wkurzają na co dzień, ale jak tylko włączamy sobie jakiś tryb bardziej sportowy, wbijamy dwa biegi w dół, No to sorry, ale nieważne jest to, że to jest twarde. Co wy byście kupili, moi drodzy, mając do wydania w okolicach miliona polskich złotych i chcąc kupić sobie samochód, który będzie luksusowy i bardzo sportowy i jeszcze będzie miał otwierany dach? Co by to było? Konkurencja jest raczej skromna. No bo co? Jaguar i oczywiście Porsche, tak? No jakby to jest najbliższa konkurencja do Mercedesa S L-a. Podzielmy się opiniami, a klasycznie jak się podobało, dajcie suba, dajcie łapkę w górę, a widzimy się na kolejnym filmie. Dzięki bardzo, pozdrawiam!